Cześć Karolinko kochana. Witaj, witaj, witaj Instagram, witaj Facebook, witaj YouTube później. Wyjmę na sam początek kartę. Przychodzę dzisiaj do Was z... Witaj. Przychodzę dzisiaj do Was z pewną częścią mojej historii, którą chciałabym się z Wami podzielić, ponieważ jestem w, w zasadzie mam dzisiaj, mogę powiedzieć, pierwszy dzień nowej, nowej zmiany, kolosalnej zmiany w moim życiu. A najpierw zobaczymy, co tutaj by chciało wybrzmieć w naszej przestrzeni. Spocznij w moich ramionach, poddaj się, obejmując przeciwieństwa, skrajności życia. No właśnie. A mianowicie, kochani, cześć Karolinko, złożyłam wczoraj wypowiedzenie w mojej etatowej pracy. I powiem Wam, że uczucie, kiedy naprawdę znajdujemy w swoim sercu tą odwagę i stajemy po swojej stronie i wybieramy siebie na przekór wszystkiemu, jest uczuciem e, najcenniejszym i warto było to zrobić chociażby dla tego uczucia, e, pomimo tego, że jest też we mnie wiele lęku i mój umysł ma mega pole do popisu na zasadzie, że w ogóle jak mogą coś takiego odwalić. Witaj kochana. Jak mogłam coś takiego odwalić? Mój Saturn po prostu jedzie po bandzie, bo to ja, składając wypowiedzenie za porozumieniem stron, w pewien prawny sposób mogę powiedzieć, że pozbawiłam się pewnych um, finansowych dodatków, które mogłabym uzyskać, gdybym, gdybym zrobiła inaczej. Ale nie miałam już siły na to, ażeby robić inaczej. A wszechświat po prostu tak bardzo wypychał mnie do tej decyzji, że już chyba bardziej nie można było się prze- przeciwstawiać. A że ja jestem dość niereformowalna, to wszechświat czasami jedzie po bandzie, <laughs> bo ze mną inaczej się nie da. I wczoraj odnajdywałam w całej tej sytuacji wiele też takich spójnych rzeczy z e, inną transformacją, przez którą przechodziłam, kiedy rozstawałam się z moim narzeczonym. Było podobnie. Było podobnie dużo takich sygnałów, których ja po prostu gdzieś tam jeszcze, jeszcze sztucznie się trzymałam danej sytuacji.
Bo byłam na prawie półrocznym zwolnieniu lekarskim. Prawie półrocznym, bo tam dwa tygodnie w zasadzie mi zostało do końca możliwości bycia na tym zwolnieniu. I miałam dwie kontrole Z U S w międzyczasie. Kontrole, które mi blokowały zwolnienie lekarskie. I miałam ucinane pensje z tego Z U S-u z różnych po prostu powodów. Powiem Wam, że naprawdę po prostu było tyle sytuacji, w których rozkładałam ręce już. Rozkładałam ręce, ale um, wiem, że one wszystkie po prostu pojawiały się po to, ażeby w końcu wypchnąć mnie w tą moją stronę bardziej. Albo może testowały mnie trochę, jak bardzo jestem, jak bardzo zależy mi na realizacji moich marzeń, jak bardzo jest to dla mnie ważne. Więc wczoraj był dzień przełomowy. Było po prostu cała masa wylanych łez. Naprawdę. I cała masa sygnałów od wszechświata, że jestem na dobrej drodze. Cała masa takich sygnałów, które one pojawiają się w naszym życiu cały czas, ale my nie zawsze je widzimy. Nie zawsze zwracamy na nie uwagę, bym powiedziała. A wszechświat wspiera nas po prostu non-stop. Ja, ja bynajmniej mam w sobie takie uczucie i z takim uczuciem przez ten świat idę. I przy każdej sytuacji, która jest trudna, która, która wydaje się trudna, która dla mojego umysłu wydaje się po prostu obarczona jakimiś, wiecie, że, że ten lęk, który przychodzi, jest taki racjonalny, dla głowy się by wydawało, a on jest po prostu iluzją, bo zawsze jesteśmy bezpieczni, bo zawsze jesteśmy chronieni, chronieni, ja mocno w to wierzę. I ten wszechświat po prostu wspiera nas non-stop. Poprzez różnego rodzaju sytuacje, które by można było zwalić na zbieg okoliczności, na przypadek. A te wszystkie sytuacje są po to, żeby nas wspierać w momencie, bo my cały czas kreujemy nasze życie, my kreujemy cały czas naszą rzeczywistość. I w momencie, kiedy, e, kiedy my naprawdę mocno czegoś chcemy, kiedy my naprawdę wierzymy bardzo, to nasze serce wierzy mocno w, w to, że to, co czuję, jest tak bardzo realne i tak możliwe do zrealizowania. To nawet jeżeli nasz umysł nas sabotuje i poprzez ten sabotujący nas, nasz umysł pojawiają się sytuacje, które sprawiają, że my możemy nabierać wątpliwości, że my możemy Iść w tą stronę, że kurde, może jednak nie warto. To jest tylko ten sabotujący umysł, ale jeżeli coś jest w zgodzie z naszym sercem, jeżeli coś jest naszym marzeniem, to znaczy, że to nie jest tylko nasze marzenie, ale to jest też marzenie wszechświata i ono zrobi wszystko, żeby nas wypchnąć w tą stronę. Żebyśmy my mogli odkrywać nasze dary i talenty. A kiedy my ma, jesteśmy w stanie odkryć nasze dary i talenty? Wtedy, kiedy jesteśmy właśnie blisko naszego serca, kiedy jesteśmy blisko siebie, kiedy jesteśmy w zgodzie ze sobą. Kiedy y, żyłam w, tak, w takim, kiedy moje, moje życie wyglądało, kiedy ono było bardzo oparte na takim schemacie przetrwania i na tej wierze, że, e, że muszę, że, że nie mogę, że nie mogę żyć po swojemu, bo muszę, bo muszę pracować od do, bo muszę pracować ciężko, żeby przetrwać, żeby mieć pieniądze na życie i te wszystkie inne schematy, z którymi praktycznie pokoleniowo się mierzymy. To moje życie wyglądało tak, że byłam w pracy, pracowałam na etacie po dwanaście godzin, na przykład przez dwa dni pod rząd. Potem miałam dwa dni wolne, więc w czasie tego wolnego pierwszy dzień odtajałam, bo praca była ciężka, stojąca z klientem w galerii, bardzo niska energia, kochani, bardzo niska energia. A przez drugi dzień coś tam ugotowałam, prałam i tak wyglądał mój czas. Więc kiedy, mi, kiedy był ten czas, ażeby odkrywać siebie, ażeby odkrywać swoje marzenia i potencjały? Potem przychodził weekend. Jak był wolny weekend, to gdzieś tam było spotkanie ze znajomymi, impreza, alkohol, wiecie. I człowiek żył od do, od wolnego do wolnego, od weekendu do weekendu, od urlopu do urlopu. I tak jedenaście lat. jedenaście lat mojego życia. jedenaście lat mojego życia. A przez dwa lata, kiedy odważyłam się posłuchać mojego serca i zobaczyć, co jest moim marzeniem, co jest moim, co jest moim potencjałem, co ja takiego w sobie mam, czym bym chciała się podzielić ze światem, co jest moją pasją. Dwa lata kontra jedenaście lat. Dwa lata, gdzie naprawdę y, mam wrażenie, że idę po nowe, że jestem na ścieżce, która po prostu jeszcze parę lat temu była dla mnie totalnie absurdalna i totalnie niedostępna i totalnie poza moim zasięgiem i totalnie jej nie widziałam.
Nie wiem, co dalej. I myślę, że nie jest, nie było to aż tak mądre pod względem umysłu. Nie było to mądre. Ale bo to w ogóle nie musiało być mądre, to nie musiało być logiczne. To po prostu było spójne z tym, czego pragnęło moje serce. I ja bardzo wierzę w to, że w momencie, kiedy zamykamy jedne drzwi, kiedy odcinamy się energetycznie od czegoś, tak, bo coś kończymy, to w to miejsce zawsze przychodzi nowe. Po prostu tak działa energia, inaczej nie może być, bo wszechświat nie lubi próżni, więc ją czymś wypełnia. A że e, zaczęłam odkrywać tą moją pasję, astropasję i ona tak mocno współgra z moim sercem, to jak mogłoby się nie udać? Jak mogłoby się nie udać? Więc jestem, kochani, na nowej drodze. Jestem w totalnie nowym miejscu w mojej rzeczywistości. Jeszcze w takim miejscu nie byłam. Jeszcze w takim miejscu nie byłam. I jestem przeszczęśliwa. I jestem... I czuję się tak lekko. I czuję, czuję w sercu, jak mi wibruje e, taka radość, że idzie nowe, że idzie nowe, które nie mogłoby do mnie przyjść w czasie, kiedy ja bym była tak bardzo jeszcze związana, sztucznie związana z jakimś miejscem, który, na podstawie strachu. Cześć, kochanie. Z uwagi na strach. Strach, który jest iluzją. Dziś przeczytałam piękne że, słowa w Gwiezdnych Dzieciach, wrzuciłam w relację o tym, jak tworzymy nowe, o tym, jak e, strach, jak miłość daje życie, a strach je odbiera. Strach zabija duszę i strach jest iluzją, jest programem, jest wgranym programem. Tak naprawdę zawsze jesteśmy bezpieczni, zawsze jesteśmy zaopiekowani, zawsze jesteśmy chronieni, bo jesteśmy czymś więcej niż myśli nasz umysł. Umysł, który jest ograniczony programami, które ma wgrane, jest ograniczony tym, co widzi.
Także powiem Wam, że kolorowo. <laughs> Kolorowo. Spocznij w moich ramionach, poddaj się, obejmując przeciwieństwa, skrajności życia. Piękna karta. To odnajdywanie w sobie siły, yy, odnajdywanie w sobie swoj, stanięcie w swojej mocy, która jest w nas cały czas. Um, odnajdywanie w sobie odwagi po to, ażeby powiedzieć nie sytuacjom, które nas nie wspierają, sytuacjom, które nas nie karmią. Nie wiedząc czasami, co dalej, ale ufając w sercu, że skoro to czuję, to centrum mojego dowodzenia, to musi być dobrze, no nie może być inaczej. Czasami umysł, który próbuje wykalkulować, zanalizować daną sytuację, odciąga nas w pewien sposób od, od tej naszej intuicji, od tego dowodzenia sercem. Ale ja już dłużej tak nie mogłam. Bycie w samym centrum konsumpcjonizmu, bycie w samym centrum takiej pogoni za lepszym, za, um, za tym, żeby było więcej. Wiecie, jak, jak jeszcze pracowałam w galerii, to mi przynosiło tak wiele refleksji nad tym, kiedy jest to dość. Ile trzeba mieć, żeby można było powiedzieć sobie, mam dość. Mam już wystarczająco dużo ciuchów, butów i tego wszystkiego innego, na co wydajemy pieniądze, które są energią. Dokładnie, niesamowite, jak strach i umysł potrafią trzymać nas w miejscu. Tak, tak. To jest dru- jestem w trakcie, bo to ja jestem w trakcie drugiej, bardzo dużej transformacji w moim życiu, e, która polega na wyzwoleniu się z sideł strachu, bo e, bycie w długoletnim związku partnerskim, narzeczeństwie, gdzie byłam zdradzana, gdzie czułam intuicyjnie, że jest nie tak, bo nie mogło być inaczej, żebym tego nie czuła. Gdzie po prostu czułam, że umierałam. Ja tam umierałam energetycznie. Często o tym mówiłam, ale trzymałam się tej relacji ze strachu, z umysłu.
Totalnie um, zapadając się w niej, bojąc się, że bez niej się zapadnę, a ja tak naprawdę się zapadałam, będąc w niej. I, i później wraz z moim rozwojem osobistym, z moim rozwojem duchowym, z tym, z tym odnajdywaniem siebie, odnajdywaniem swoich pasji, swoich talentów, swoich darów, tym, czym ja tu przyszłam, bo każdy z nas z czymś przyszedł tu na ten świat. Nie przyszliśmy tu po to, żeby egzystować i wegetować od pierwszego do pierwszego. Nie. Każdy z nas ma w sobie taki zestaw unikatowych cech, że bez, bez każdej z nas osoby ten świat byłby innym miejscem. My jesteśmy wszyscy cholernie tu ważni, dlatego tak ważne jest podążanie za swoim sercem i odnajdywanie tego, co w nas tu wybrzmiewa, co nas woła, ta nasza misja. To jest ogromnie ważne, ogromnie ważne. Więc drugi raz wyzwalam się z sideł strachu w innej przestrzeni. I gdy pozwoliłam sobie na śmierć relacji, na odejście ze związku, który już mnie totalnie nie karmił, w którym zarówno ja, jak i mój były partner byliśmy dla siebie destruktywni, sprawiło, że i ja siebie pokochałam i przez to jestem teraz w cudownej relacji, w cudownym, karmiącym związku, tak? Ta energia przyszła, inna, dla mnie już totalnie lepsza. Tak bynajmniej to widzę, tak czuję. I wierzę mocno, że tak jest, że za każdym razem, gdy odchodzimy z sytuacji, z miejsca, które nas trzyma, które już nie jest dla nas, bo już po prostu wibrujemy w inną stronę. Też nie uważam, żeby praca w galerii była ogólnie stricte zła, bo nie ma czegoś takiego, nie ma zła i dobra, to jest jedynie koncept z umysłu. To my decydujemy, to my definiujemy, to my nadajemy znaczenia. Dla mnie to już nie było dobre, bo ja po prostu tam czułam, że umieram. A widzę, że osoby, które tam pracują, nowa kierowniczka kwitnie i to jest piękne, i to jest piękne, niech wzrasta, niech się dzieje tam po prostu cudownie dla tych osób, które zostały, tak? Ale dla mnie to już było więzienie, które sobie, w którym sama siebie trzymałam. Dlatego wyzwalanie się z sideł strachu jest ogromnym wyjściem ze strefy komfortu. Ogromnym i wymaga od nas takiego naprawdę odnalezienia w sobie odwagi, ale to jest pokrzepiające. Pokrzepiające jest, gdy, e, gdy podążamy za głosem naszego serca.
Więc to było u mnie w ostatnim czasie. Z decyzją tą e, chodziłam bardzo długo. Ba, ja się długo procesuję. U mnie takie procesy to nie jest taka. U mnie się tak nie zadziewa. Ja mam dużo w sobie jakości stałej, tak mogę wytłumaczyć astrologicznie, więc dla mnie zmiana po prostu jest y, czymś, do czego ja potrzebuję w pewien sposób dojrzewać. Nie jest to proste, y, ale, ale jest piękne. Podążanie za swoimi marzeniami, podążanie za sobą. Bo tak naprawdę więcej mamy do stracenia, kiedy nie podążamy za swoim sercem, niż rezygnując z miejsca, w którym nam jest źle. Ale program lęku o pieniądze, takiego przetrwania był we mnie ogromnie silny. Ogromnie. Ogromnie silny. I jeszcze, i to był lęk, który wgrany został mi w pewien taki totalnie nieświadomy sposób w dzieciństwie. I zupełnie nie mam o to żalu do mojej mamy, bo ona sama miała w sobie taki lęk. Nawet ostatnio o tym rozmawiałyśmy. A najlepsze jest to, że oczywiście z biegiem okoliczności moja mama miała wczoraj wizytę tutaj u mnie w mieście, u okulisty i była ze mną w czasie tego całego mojego procesu, kiedy dzwoniłam do koordynatorki zapłakana, że ja już nie daję rady i że już dłużej nie mogę. I, i wierzę, że to dla mojej mamy też był pewien transformujący proces, bo widziała mnie taką y, przejętą tą całą sytuacją, a jednocześnie ja mówiłam jej ze łzami w oczach, że właśnie się spełnia moje marzenie, największe marzenie, żeby pójść w stronę swoich marzeń. I mama do mnie mówi, to ty ze szczęścia płaczesz, tak? My czasami, gdy sami podejmujemy jakąś decyzję, która jest niełatwa, możemy w pewien sposób pomóc innym ludziom zobaczyć coś, czego, czego inni nie widzą. Każdy z nas jest i uczniem, i nauczycielem dla innych ludzi. To nasze połączenie jest niezwykłe. Niezwykłe. To tyle ode mnie dla Was dziś. Trzymajcie za mnie kciuki <laughs> na mojej nowej drodze. Nie wiem jeszcze dokąd, ale chcę się po prostu skupić na podziwianiu tego szlaku, a nie na samym celu, tylko na podziwianiu widoków po drodze.
Cudowności dla Was i do zobaczenia. Już skończyłam, kochana. Witaj. Buziaczki, papa.